To, co wydarzyło się podczas niedzielnego spotkania w Premier League, przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Wielka kłótnia, która wywiązała się pomiędzy Thomasem Tuchelem a Antonio Conte, aż po bardzo kontrowersyjne decyzje sędziego, które miały na pewno duży wpływ na wynik i przebieg całego spotkania. Spotkanie to od pierwszych minut stało na bardzo wysokim poziomie, na bardzo dużej intensywności i od początku zapowiadało się, że w tym meczu padnie bardzo dużo bramek. W pierwszej połowie spotkania strzelanie, prawdziwy festiwal goli rozpoczął zawodnik Chelsea. Koulibaly po dośrodkowaniu z rzutu rożnego nie pozostawił żadnych szans Hugo Llorisowi, który tylko mógł rozłożyć bezradnie ręce i odprowadzić piłkę wzrokiem do bramki. Bramkę wyrównującą tuż przy polu karnym Chelsea Londyn strzelił Højbjerg, chociaż już ta akcja przyniosła bardzo wiele kontrowersji, bo zdaniem Thomasa Tuchela w polu karnym doszło do przewinienia. Kai Havertz został sfaulowany przez jednego z graczy Tottenhamu i bardzo to protestował, żądał analiz, żądał nieuznania tej bramki, ale po wideoweryfikacji wyszło, że Kai Havertz nie był faulowany, piłka została czysto odebrana i gol mógł zostać prawidłowo uznany. Przy wyniku 1-1 część kibiców mogło uważać, że na tym Chelsea Londyn i Tottenham Spurs poprzestaną, ale potoczyło się zupełnie inaczej. Reece James w polu karnym otrzymał bardzo dokładną i precyzyjnie zagraną piłkę od Raheema Sterlinga i nie pozostawił ponownie szans Hugo Llorisowi, jak to zrobił jego kolega w pierwszej połowie spotkania, Kalido Koulibaly. I gdy już spotkanie zmierzało do spokojnego końca, na tablicy wyników utrzymywał się wynik 2-1 do Chelsea Londyn. W 96 minucie zapanowała euforia w szeregach Tottenhamu. Bramkę na wagę remisu z główki po dośrodkowaniu strzelił nie kto inny niż kapitan Tottenhamu Harry Kane. Oczywiście i przy tej sytuacji wiele wątpliwości co do uczciwości zdobytej bramki, a właściwie wydarzenia poprzedzającego tę bramkę miał nikt inny niż Thomas Tuchel. Ostatecznie to przewinienie nie zostało uznane. Zawodnik Tottenhamu nie uzyskał żadnej kary, nie dostał przede wszystkim czerwonej kartki, na której tak bardzo zależało Thomasowi Tuchelowi. Gra toczyła się dalej. Według chronologii do pierwszego starcia pomiędzy dwoma genialnymi trenerami doszło przy wyniku 1-1, kiedy Thomas Tuchel nie mógł się pogodzić z tym, że faul na Kaju Havertzie nie został odgwizdany, ale Thomas Tuchel bardzo energicznie zareagował na to wydarzenie boiskowe i żądał nieuznania bramki, która i tak później została uznana. Kiedy zawodnicy, trenerzy i całe sztaby szkoleniowe mieli już zejść do szatni po zakończonym spotkaniu, miało dojść do pożegnania pomiędzy Antonio Conte a Thomasem Tuchelem. To pożegnanie na początku niby przebiegło w spokojnej atmosferze, obaj panowie podali sobie dłoń, ale Thomas Tuchel, jak przyznawał później na konferencji Sky Sport, dostrzegł, że Antonio Conte podczas pożegnania nie zwrócił na niego uwagi. Miał głowę spuszczoną, odwróconą w zupełnie innym kierunku. Nie spojrzeli obaj sobie panowie prosto w oczy. To przede wszystkim wywołało tą skalę nienawiści, która wywiązała się chwilę potem. Zaraz po tym incydencie doszło do ostrej przepychanki pomiędzy dwoma szkoleniowcami. Thomas Tuchel od razu rzucił się na Antonio Conte, Antonio Conte próbował odpowiedzieć, aż zawodnicy z dwóch drużyn musieli oddzierać obu panów, żeby nie doszło do silnej przepychanki, a mogło to się nawet skończyć pobiciem, chociaż i tak uważam, że tak wysoko postawieni szkoleniowcy nie byliby skłonni, żeby urządzić prawdziwy pojedynek na murawie przy wielu kamerach. Sędzia prowadzący spotkanie bardzo szybko i bardzo ostro zareagował na nieposłuszność, na niesportowe zachowanie obu trenerów. Zarówno Antonio Conte, jak i Thomas Tuchel zostali ukarani czerwonymi kartonikami, co oznacza, że w następnej kolejce nie będą mogli poprowadzić swoich drużyn. Thomas Tuchel na konferencji pomeczowej powiedział, że żadnej złości, żadnej nienawiści nie czuje do Antonio Conte. Najwięcej krwi napsuł mu sędzia prowadzący to spotkanie. W wywiadzie powiedział m.in. o tym: jeśli chodzi o Conte, to myślałem, że kiedy ściskamy sobie ręce, to patrzymy sobie w oczy. On miał inne zdanie. Nie było to konieczne, ale wiele rzeczy w tym meczu nie było potrzebnych. Porównałbym to do dwóch piłkarzy, którzy walczyli na boisku, ale ostatecznie nic się nie stało i żaden nie dostał kontuzji. To piłka nożna w Premier League. Obaj trenerzy walczyli o swoje drużyny. To wszystko nie ma nic z tym złego. Dzisiaj to była część gry. Kiedy Reece James popełnił faul taktyczny, dostał żółtą kartkę. Ile taktycznych fauli mieli Højbjerg i Bentancur? Ja nie będę mógł usiąść na ławce w kolejnym meczu, ale sędzia będzie mógł gwizdać. Podsumowując całe to zajście, doszło do bardzo nerwowej końcówki meczu, bo prędzej moglibyśmy się spodziewać jakiegoś zamieszania, które wywiąże się pomiędzy zawodnikami obu zespołów, a nie, że tak naprawdę temperatura na boisku będzie podnoszona przez dwóch szkoleniowców, przez wybitnego trenera Thomasa Tuchela i osiągającego niesamowite wyniki Antonio Conte. Ale cóż, przyszło nam to oglądać. Mam nadzieję, że taka forma reportażu Wam się podoba. Zostawcie polubienia oczywiście na YouTubie, na TikToku. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie.